Hej wam, dzisiaj filmik bez twarzy. Więc jak mówiłam, mam informacja, że będę nagrywała też o pet shopach. Więc dzisiaj trochę filmik o pet shopach, bo dostałam wczoraj, czekajcie, napiję się. Wczoraj u mojej cioci w samochodzie dostałam dwa nowe pet shopy. Jeden jest brokatowy, a drugi taki zwykły. Znaczy o jednym marzyłam, a o drugim tak sobie. Kiedyś marzyłam bardzo, żeby go mieć, to jest ten brokatowy. Więc zacznę od którego nie marzyłam. Ona łódź. Ona się... To jest taka sarenka. Taka o. Może dużo z was o nim marzy. Nie wiem. Witam, tam. I tutaj ma pena, czy długopis, nie wiem dlaczego. A no tak, moja kuzynka wczoraj go pomazała raz. No tak, i tutaj ma brokatowe uszka. I tutaj ma brokatowego kwiatuszka. Takie oczka ma słodkie. To mi się w tych oczkach podoba tylko. Ogólnie jest taka fajna. Przepraszam za to tło, że te szklanki. Czekajcie, a może tak. A dobra. Dobra. Ups. Nie wiem, czy to dobrze. Więc to jest ta sarenka. Tutaj ma znaczek LPS. O, nie ta strona. Widać? Widać. Czekajcie, bo muszę zobaczyć. O, tak, widać. LPS. I tutaj ma coś jeszcze napisane. To chyba są bodajże numerek. Nie wiem, czy to widać. I też nie mogę tego rozczytać. I tu nie ma akurat magnesu. I on ma taką dziurkę. Ja wiem, do czego są te dziurki. Znaczy, no nie wiem aż tak, ale myślę, że to są... Nie wiem, czy ktoś widział mój domek. Mogę wam kiedyś go pokazać. To właśnie tam mam taką rurę i tam się jakiś petek i tak można jeździć. No nie wiem. Może to do tego akurat służy. Taki. I ona się... Przepraszam. Ona się nazywa Miley. Tak, taki, o. Byłam na początku Selena, ale tak powiedziałam Selena, może kogoś innego tak nazwę, albo Miss Sel. Nie, takie są lakiery, więc tak i przepraszam za moje paznokcie czerwone. No więc tak. Hello, jest Miley. Sorki, mam głupawkę. A drugi to jest taki słodki, nie wiem, czy ktoś go z was ma. Nie widziałam ogólnie u was na kanałach. To jest taki kotek. Ja bardzo się nie mogę czuć, no powiedzcie, nie jest słodki. Taki brązowy, taka czekolada jasna. A że tak to nazwę. Tutaj ma takie fajne włoski, tutaj ma grzywkę, takie... O Jezu, takie ma fajne. Widzicie to?
Tutaj ma znak LPS. Tutaj ma też dziurkę, tu też chyba też ma numer. Czekajcie, czy to są te same numery? Czekajcie, może coś zobaczę. Nie. Okej, widzę u kota, to jest, dałam tylko powiem, ktoś nie wiedział, 3, 7, 0, 9, 6. A czekajcie, spróbuję u tej sarenki rozczytać. 3, 2, 6, 9, 7. Tak. Więc ten kotek nazywa się Cat. Po angielsku kot. Nazywa się Cat. To imię mi przyszło, jak oglądałam wczoraj Wiktorię znaczy zwycięstwo, bo tam ta Cat jest, miałam pierwszą nazwać Wiktoria. No ale pomyślałam tak bardziej Cat. Taka słodka jest Cat, też jest taka, no ładna jest Cat, ja ją lubię. Z Wiktorii. Taka fajna. I ma takie ładne oczka, spójrzcie jej, kocham was. Więc to były moje dwa nowe petki w saszetkach. I to były w dwóch... Nie wiem, go też można dostać w tubie. Akurat go dostałam w saszetce. Nie wiem, jak to się stało, ale dostałam go. Też widziałam w tubie. W tubie go można dostać, bo ja mam akurat... Znaczy... No, miałam już taką sarenkę. Tak, ale miałam... No miałam taką sarenkę, ale miałam w innym zestawie. Tak. A potem mama mi kupiła tamty zestaw, a potem się zmieniłam z koleżanką na taką, jakby to nazwać, taki dwie naklejki, które są takie słodkie. Wolałam się zamienić na naklejki. Więc to jest Miley. Czekajcie, cześć, jestem Miley. Auć. Czekajcie. Ja, no, hej, jestem Miley. Auć, czemu dzisiaj mi się petshopy wywalają? A ja jestem Cat. Kochamy się. Drugi filmik będzie taki duży zestaw, nie wiem jak on się nazywał, ale dużo mam z tego rzeczy, więc pa, za chwilkę wam to pokażę. Pa.